Szanowni radni, panie wójcie, szanowni goście. Zacznę od tego, że zabrakło w raporcie pana referenta Waldemara Soboczyńskiego, jakiej wysokości była ta kara umowna o odstąpienie naprawy drogi na terenie Kruteczka. Zaznaczając jeszcze raz, że myśmy mieli tam jako Kruteczek mały, ale własny wkład. I, i, to, i to jeżeli chodzi o tą drogę w Kruteczku, do, asfaltową do, do drogi wojewódzkiej. Jakie było y, zadanie wczorajszej y, poboru próbek w Kruteczku na, droga, na drogach gminnych? Zostały tam robione odwierty, wykopywane dziury w, w drogach żwirowych, żużlowych głównie przez pana Waldemara Soboczyńskiego i pracownika, zdaje się, z firmy Poldruk. Czemu to ma służyć? Pan Waldemar oznajmił, że jest to na zlecenie pana wójta, ale nic więcej nie chciano mi powiedzieć, do jakich celów są to pobierane te próbki. No i punkt ostatni dzisiaj z mojej strony. Składam wniosek jako sołtys wsi Kruteczek. Wnoszę o wstrzymanie się gminy Lubasz z niszczeniem jakiejkolwiek dokumentacji dotyczącej gospodarki odpadami, w tym odpadami niebezpiecznymi, inwestycji, remontów i innych działań dotyczących dróg gminnych, inwestycji, remontów i innych działań dotyczących infrastruktury gminnej w celu uniemożliwienia przeprowadzenia przez właściwe organy kontroli zgodności z prawem określonych działań na podstawie rozdziału dziesiątego ustawy o samorządzie gminnym z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, przepisów ustawy z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku Prawo o ochronie środowiska, przepisów ustawy z dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące siódmego roku o zapobieganiu szkodom w środowisku i ich naprawie, punkt czwarty, przepisów ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwunastego o odpadach, a także sprawdzenia ewentualnego wypełnienia ustawowych znamion określonych czynów zabronionych, w tym wymienionych w rozdziale dwudziestym drugim i dwudziestym dziewiątym Kodeksu Karnego. Dziękuję serdecznie.